Już od dawna, ja tutaj nie jestem rdzenną mieszkanką Durąga, ale jak tutaj się sprowadziłam, to zawsze wiedziałam, że tu był park. Nie mogłam w to, co prawda, uwierzyć, że tu był park, ale okazało się, że faktycznie był, że jest wpisany na listę zabytków ministerstwa i po prostu wpadłam na taki pomysł, jak pojawiły się środki z Unii Europejskiej na bioróżnorodność, wiedząc dodatkowo, że jest to obszar specjalnie chroniony Natura 2000, pomyślałam sobie, że można by go zrewitalizować, przywrócić, ocalić od zapomnienia i pokazać nie tylko mieszkańcom regionu, miejscowości, ale także i całego kraju, a nawet i świata. <laughs> Park ma dużą powierzchnię, my rewitalizujemy tylko 5 hektarów. Można powiedzieć, że aż 5 hektarów, <laughs> ale on się ciągnie jeszcze bardzo, bardzo daleko. Mieszkańcy Durąga pamiętali, ja się od nich dowiedziałam, że tutaj w ogóle był park. I mieszkańcy Durąga bardzo tutaj są, że tak powiem, rozemocjonowani tym, co tutaj się będzie działo. Wszyscy teraz też mieszkańcy, którzy tu mieszkali już bardzo dawno, dopiero widzą, że jak to teraz wygląda, że tu faktycznie, że to przejrzało, że tutaj jest jakieś miejsce, po którym faktycznie będzie można, w którym będzie można miło spędzić czas. Ryciny parku znaleźliśmy w internecie zdjęcia, na których było widać, jak ten park w ogóle wyglądał. To <laughs> w ogóle teraz będzie wyglądało zupełnie inaczej, ale to był taki typowo w stylu francuskim, strzyżone co do milimetra żywopłoty. Te drzewa, które tutaj widzimy, to niektóre stanowiły część żywopłotów. Zaczęło się też rewitalizacja tego parku w współpracy z Nadleśnictwem Olsztynek, ponieważ jest to teren nadleśnictwa. I po udostępnieniu tego terenu dla nas, po omówieniu z nimi całego projektu, zabraliśmy się w ogóle do pracy. Wyłoniliśmy wykonawcę, który specjalizuje się w tego rodzaju budowach, rewitalizacjach, który bardzo czynnie tutaj uczestniczy w tym i dba o to, żeby temu nadać taką formę, która by nie odbiegała bardzo od rzeczywistości, a która też mogła być zrealizowana zgodnie z tymi zasadami bioróżnorodności.
Będzie odtworzony, zrewitalizowany zabytkowy park, który został zaprojektowany przez Johannesa Larassa, projektanta pruskich ogrodów. Tutaj tak jakby połączone są dwie rzeczy: rewitalizacja zabytku i ochrona bioróżnorodności. Czyli będzie odtworzone dawne oczko wodne z pomostem, będą takie łukowate mostki. Na początku przy wjeździe będzie takie miejsce dla ludzi, którzy przyjadą tutaj strudzeni i będą chcieli odpocząć, poczytać sobie o tym, co tutaj jest, co się dzieje. Będzie wiele takich tablic edukacyjnych. Chcemy, żeby to miejsce stało się takim też miejscem edukacyjnym, takim arboretum, do którego będą przyjeżdżać i wycieczki szkolne, i nie tylko szkolne, ale będzie można naprawdę się tutaj wiele nauczyć o przyrodzie tego terenu. Tutaj chronimy też bardzo ważne siedliska ptaków chronionych, grąd tak zwany subatlantycki, który jest takim siedliskiem bardzo ważnym z punktu widzenia przyrody całej Europy. Na realizację projektu gmina Ostróda pozyskała środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata 2014-2020 z działania Bioróżnorodność. Zapraszamy wszystkich mieszkańców gminy, powiatu, województwa i regionu i wszystkich, wszystkich serdecznie na otwarcie, które odbędzie się, myślimy, wrzesień, październik.